Cześć siemanko, tutaj Xalion i zapraszam do kolejnego odcinka z serii Minigames. Dzisiaj jest również ze mną Pedro.
Cześć.
I będziemy sobie dzisiaj tak biegać również po Survival Gamesach, po Quake'ach i tym podobne. Także zaczynamy.
Może słowem wstępu powiemy, że dzisiejsze odcinki będą ogarnięte. To znaczy takie mamy plany.
Tak, taki jest plan. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Przynajmniej nie będziemy siedzieć 2 lata przy tablicach.
<laughs> Dobra.
<laughs> Dobra, to ruszamy.
To ruszamy. Do zobaczenia na arenie. A, prawie koło siebie. <laughs> Prawie. <laughs> Po drugiej stronie. Widzisz? Na prawo.
A, dobra, wiem, widzę.
Skaczę. I macham. Tam są takie wysoko skrzynki.
Ale ja nie mam pojęcia, jak się tam dostać.
No tam są drabinki. Ale weź... Biegnijmy w moją stronę, co? Tu jest skrzynka i przejście dalej.
Ale bez brania skrzynek?
Bez.
Dobra.
A, wybierz kita, wybierz kita.
Ach, faktycznie. I włącz stoper, włącz stoper.
Jaki stoper?
No, żebym wiedział, ile jest nagrania.
Aha, no nagrywamy od 12. 12:02, no przeżyjesz.
Dobra, tam, kurczę. Chociaż w sumie i tak tutaj po prawej mamy czas gry, co nie? Znaczy, ile jeszcze zostało, więc w sumie to tyle zbędne.
Faktycznie, no. Tak.
Bez skrzynek?
Bez.
No dobra, to <laughs> wziąłem.
Gościu mi zapierniczył.
Ja sobie wziąłem tego. Amciu. O, bounsuje.
Za mną?
Tak, i gościu cię śledzi przez cały czas.
Tu jest jakaś hacienda.
Jestem za tobą.
Do niej się... Gdzie się do niej wchodzi?
Teraz pytanie, czy ktoś mnie bije? A, to jesteś tutaj, dobra.
Już wziąłem stąd, tu był tylko hełm i siekierka.
Dobra. Biegniemy do następnej.
Ej, to jest jakiś most, albo co innego, nie wiem, co to jest.
Jest jakaś kuźwa skrzynka, pewnie na górze.
No pewnie tak.
Nie ma. A jest dwie, są nawet dwie.
Ale jest hacienda kolejna.
O kurde. Ale powiem ci, że mam EQ.
Tu było otwarte już, ale nie, jest ten...
Chłopie.
Jest wejście na górę, o.
To ja mam w ogóle, chłopie.
Znalazłem enchanting table, nie?
Ja też.
Mam żelazny miecz.
Ja mam jakieś przezajebiste EQ, w którym nie ma w Vanilla Minecrafcie.
Co? Chainmaila? Ja mam 4...
Nie, ja mam Cinderella Slippers z fortunką dziesiątką i Aqua Affinity dziesiątką.
Że co?
Nieważne.
Skąd ty takie rzeczy masz?
Wszedłem sobie do budynku jakiegoś.
A gdzie ty jesteś?
Na wypizdowie, w tym zameczku.
A w tym zameczku. To ja idę do ciebie, chyba.
Tu jest w cholerę skrzynek. Kurczę, wyskoczyłem z niego. Jak tam teraz wejść?
Gdzie tu się wchodzi?
Właściwie kurczę, byłem tam. O, dobra, jest wejście.
Tu są goście.
Właśnie wiem. Jeden mnie goni, próbuje zabić nawet. Kurde, on się wkopałem.
Tutaj gdzie ty jesteś?
Cholera jasna, dyrtol. Fucking bitchen.
Zabili cię?
Nie.
Ja bym chciał cię znaleźć przede wszystkim.
Dobra, mam to. Gdzie jesteś?
Tu jest zamek.
Ten skurkowany o, to właśnie on mnie bije.
Ej, tu jest Xalion, Jezu, a ja ciebie uderzyłem.
No dzięki. <laughs>
Ale on ma siekierkę tylko, no bez jaj, to i on cię bił?
Ale ja go nie mogłem zabić. <clears throat> O, a patrz, co ja mam na sobie.
Czemu? Ja nie mam butków ani spodni. To są skórzana zbroja.
Nie.
Tak, to jest skórzana zbroja pofarbowana.
Co ty gadasz?
No tak.
Ale nobstwo.
Ty lepiej coś zjedz.
Już mam na fulla.
No bez jaj, że mnie zatruło.
Ha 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 ha. Wbijam po filarze. Jestem...
No ja też próbuję, tylko zaraz spadłem.
Cholera wie gdzie.
Zatruło mnie mięso z kurczaka, no bez jaj.
A, tędy się wchodzi. Dobre, dobre, dobre. Ile skrzynek?
Zostaw coś dla mnie.
No dobra.
Gdzieś tu są jeszcze skrzynki? Są. Enchanting bottle.
2 minuty do Blitzstara. <clears throat>
Tu jest dużo skrzynek, tu może Blitza możemy tu spotkać.
No. Ale to, że spotkałem go, to był fart, czy to było jakieś takie ten?
No, ej, na tym jest. Wejdziesz potem. Co masz?
Takie same spodenki jak miałem.
To daj spodenki, bo ja nie mam spodenek.
Nie wiem, jak tam teraz ciebie wejść, dobra, w sumie to tędy się da.
No ej, nie cofaj się.
Którędy?
Idziesz tymi krzakami idziesz do góry.
A, dobra, widzę. Tylko że teraz to najprawdopodobniej chociaż nie.
Ej, jest tu gdzieś crafting table?
Nie widziałem, mówiąc szczerze. Dobra, masz te spodenki. Chcesz hełm? Nie, widzę, że masz.
Nie, hełm mam.
Butki złote?
No, daj budki.
Dobra, i to byłoby na tyle.
Jak chcesz, mam
O, to daj.
chainmailowy hełm.
A to nie, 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 nie.
On jest lepszy.
Tak? No to gitara.
Tak. Masz klatę?
Nie, właśnie nie. Klaty mi tylko brakuje.
To masz klatę. Chociaż nie, masz tą nieużywaną jeszcze. Dobra. 4 ataku, 4. Moja siekierka kamienna ma tyle samo ataku, co ten. Dobra, idziemy stąd. A tu jest skrzynka jeszcze.
Ło.
Battle of Enchant.
A mam jedzenia, nawaliło.
Ej, idziemy do enchantingu w sąsiednim budynku, bo ja mam ten.
Tutaj też jest gdzieś, poczekaj.
Jeden poziom mam.
Na dole gdzieś była, przynajmniej było. <clears throat>
Tu są skrzynki w wodzie.
A ty sobie po prostu skoczyłeś, no super.
Tak.
Ło, ło.
I tu mam kamienny miecz.
Jest, Blister jest w hidden chestie. Hidden in the chest. Ej, ja nie mogę wyjść z tej wody. Kuźwa.
No da się, da się.
Och, już wyszedłem. Nie.
Chcesz mieczyk? Bo ja mam mieczyków od...
Będzie, mam dwa, no, może trzy gdzieś. Kurczę, nie, tutaj na pewno nie będzie. To jest na spawnie.
Mam kamienny miecz. Musimy do enchantingu iść, do sąsiedniego budynku. Gdzie jesteś?
Za tobą.
To w tą stronę? Nie.
Tutaj, w tą stronę i na lewo.
Jest 6 graczy tylko.
No.
Ej, tu się nie da wyjść, cholera. Tu.
Mówię ci, że przez główne wyjście.
A gdzie jest główne wyjście? Gdzie ty jesteś?
Już poza.
Ja już uszedłem.
No to git.
W tym budynku są enchanting jest.
No wiem, wiem, wiem. O, a ja te wszystkie rzeczy znalazłem tam na górze.
Mam drugi idziemy na górę, tam też jest jeden, a będzie nas trudniej dopaść.
Dwóch miecz. No.
Dobra, nie, ja chcę pierwszy poziom.
Ja w ogóle nie mam.
Sharpness 1.
Tutaj bloków się nie da stawiać, nie?
I... No, nie da się.
Bo byśmy się tutaj mogli zamurować. Top, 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 top.
Protection 1, może być. Mam prawie, jakbym zdobył jeszcze odrobinę N tego levela, to bym miał jeszcze jeden level. Idziemy gdzieś.
Panie łap, panie łap.
O. Masz ten kamienny miecz albo coś na deseń?
Nie, nie.
Daj chesta.
Co?
Jakie masz spodenki?
No, Big Boy Pants, Aqua Affinity 10.
Aha. Daj chesta.
Masz 300. <clears throat>
Protection 1.
Zajebiście.
Dobra. Teraz jesteśmy koksami.
Tak.
Tu jest ten. Crafting table. Mam 6 chlebków. Dobra. Tak, tylko że kompas pokazuje mi na ciebie.
No, mam nie na ciebie z kolei. Chociaż nie, przed chwilą skoczył tam na prawo do zamku.
Tu już nic nie ma.
No, standardowo.
No to już byłem po prostu i ty chyba też tu byłeś.
No. No ja znowu splądrowałem tamten, gdzie byliśmy.
Ej, tam jest na górze jakiś zamek jeszcze.
No, wbijamy.
Wodą?
Nie.
Wodą.
Znaczy tak, przez chwilę tak. Trzeba wodą nawet. Kurde, przyzwyczajony, że na X-Paku biegam tym.
A tutaj coś jest? Czekaj, co to jest? Tu jest statek.
Jaki statek? Chodź tam.
No właśnie nie wiem. No dobra. Jesteśmy koksami.
Yeah.
Ale nie mamy koks jabłek. Ojeju. Coś trzeba zjeść.
O, już tutaj nikogo nie było, patrz.
Co? Nie, nieuruszone skrzynki są?
Nie, nieruszone totalnie.
To spoko.
Jest Blitz, no mam Blitza, mam, ja pier...
Naprawdę?
No.
Daj zobaczyć, co jest w tym.
Masz. <laughs> Jaka zajebistość.
Użyjesz sobie tego, ale... Vampire jest dostępny. Time Lord. Ninja.
Kurde, to coś strzela tymi fajerwerkami.
Mhm. O! Tak! Facet. Bierzesz tą. To złoto bierzesz.
Było to?
Złoto i idziemy do enchantingu.
O the fuck. Nawaliło.
I idziemy do enchantingu. Który masz poziom?
Na razie mi jeszcze się wczytują. <laughs>
Że co?
No, bo one się wczytują tak jakby po kolei.
Który to był budynek? Tam, nie?
Tak. Na razie mam 9 i wciąż wzrasta i nie ma zamiaru przestać.
Facet, to zenchantujemy sobie wszystko.
Wow.
Masakra. Ale ja powinienem widzieć te kuleczki żółte, nie?
Zajebiście.
Dookoła ciebie.
Okej, mam 17.
O, masakra. To czekaj, to jest ten domek chyba.
Ten tutaj.
A nie, tam, faktycznie. To słuchaj, idziemy na górę.
I tam, tu jest właśnie lepiej, bo tu są enchanty na górze i gorzej zdopaść.
Tak, idziemy na górę i tak, ty enchantujesz, ja ci dam ten, ty enchantujesz najpierw swoje.
Lepsze jest chainowe czy złote?
Chainowy.
Chainowe, dobra.
Na shifcie, pamiętaj.
Czemu na shifcie?
Żeby cię nie widzieli.
Ale co?
No, przeciwnicy.
I mam stać na shifcie?
Tak.
Czemu?
Chyba że się nie da, no bo wtedy masz ukryty napis.
Co ty gadasz? Jaka faza?
No tak, masz takie... A ja kampię się przy drzwiach. Znaczy przy drabince.
No dobra, na przykład sobie wezmę tutaj.
Wszystko na pierwszy level, wiesz.
Protection, dobra. Cholera.
Dostaniesz wszędzie Protection 1.
Nieważne. Te?
Tak, powinno tak być.
Faktycznie, te. Faza.
To już mam i jeszcze to.
Ja ci daję moje spodenki i mój kask.
Kurde, nie da... A, bo to już jest Aqua Affinity dziesiątka.
Tak, nie da się.
No to jakieś budki by mi się przydały. Chociaż tu jest coś tam na fortunkę, dobra.
Ja ci dałem moje budki i mój hełm.
Dobra.
Myślę, że ta gra jest spoko.
Masz Feather Falling jedynkę. <laughs>
No super. <laughs>
I gościu, gościu, gościu za tobą wchodzi do budynku.
A daj mi hełm, daj mi hełm.
Jest, leży obok ciebie. Idzie.
Frajer.
Mua! Ile on miał złota, chłopie. On miał...
Ale ja już nie mam miejsca w eku.
No ja... Mi właśnie się skończyło też.
Czekaj, jedzonko jest podstawą.
Ale przynajmniej mam coś do zenchantowania.
Mam łuk. Masz strzały?
O, Protection dwójeczka, kuźwa.
Masz strzały?
Mam.
To daj.
Masz 42. <laughs>
Naprawdę?
No.
Skąd tyle?
Nie wiem, chyba z gościa wypadły.
To spoko.
Kurde. W sumie to już wszystko mam zenchantowane. Lepsza jest... Nie, to spoko. Dobra, to jeszcze to sobie muszę zenchantować. O.
Nie mam miejsca w eku.
A co tam? Protection 1, zajebiście.
Ja ci mogę dać klatę, żebyś zenchantował na jakiś wyższy level, jeżeli chcesz.
To daj.
No bo taką nieenchantowaną, nie? Bo enchantowanych już nie możesz niestety.
Mhm. No tak. To akurat nie X-Pack, gdzie mogę wszystko.
A co to jest za zmywarka, którą ty masz, w której naprawiasz przedmioty?
No to jest zmywarka z tego, z modu Jamie's Furniture Mode.
<laughs> I ona naprawia rzeczy?
Ta.
Za darmo?
Nie, za węgiel. <laughs>
Aha. Zmywarka na węgiel, spoko.
No.
Bierz takie, gdzie jest najmniejszy napis jakby, nie?
No, wzięło się na Protection 1.
Co? Za który level?
Za szósty.
To łap jeszcze raz. Masz jeszcze levele?
No mam jeszcze, mam drugi.
No to weź coś na drugi level jeszcze zrób na tej klacie.
Chwilę. To jest Protection 1. Ty chcesz tą klatę z Protection 1?
Mam klatę z Protection 1.
Bo ja właśnie mówię. <laughs>
Weź tą na dwójkę zrób, na drugi poziom.
O, poczekaj, bo budki mam chainmailowe. Moment, moment, moment. To bardziej mi się to opłaci.
Okej, spoko, dobra.
Protection 1, zajebiście. Dobra, gitara. No, także teraz by mi się jeszcze przydała lepsza broń i byłoby zajebiście.
Wiesz co, ja tu powyrzucam niektóre rzeczy.
Ja tu powyrzucam niektóre rzeczy, że jakbyśmy kogoś zabili, to żebym miał... Nie zbieraj ich tylko.
No, ja właśnie też w sumie porzucam to, co mi jest zbędne, typu... Klepki się da zrobić? Tutaj da? Da się robić.
Tak.
Bo mam w cholerę u tego żyta, czy tam pszenicy, cholera wie co to jest.
Pszenicy.
To jest zbędne. Mam 4 te całe śmieszne kompasy.
Dobra. Ja jestem gotowy. Ej, bo ja jak znam życie, to są dwa teamy po prostu, wiesz o tym?
Tak.
Schodzimy na dół?
No jestem sceptycznie nastawiony. <laughs>
No trzeba.
No trzeba, wiem.
Tylko że kurczę... Gościu napisał we are. Może na spawna się kierujmy. Jesteś koło mnie?
Ta, napisałem do gości, czy są teamem.
Ale gdzie jest spawn?
Tam. W tamtą stronę.
Jesteś are you sure?
Mhm. Tamtą.
Gościu nie są teamem.
Za górami. I'm not. Tylko że on wkręca, nie? <laughs>
Jak to za górami?
What?
No gościu chce z tobą steamować. Nie chcesz?
No, w sumie mogę go zabić.
Deathmatch! Jak to? Aha, bo 5 minut minęło.
Dopiero za 5 minut jest.
A nie, dopiero za 5 minut. Czekaj na mnie.
Jezu, tu jeszcze są ten, niewykorzystane. Jezu, myślałem, że to jakiś gościu obok nas. Pierdykam.
Znów masz expa?
No, mam połowę levela. Nawaliło, nie?
A czekaj, zobaczymy. Ej, jak to jest, że... Tu się ten odradza? Bierz jedzenie całe. Żeby nie mieli się...
No tak, to się odrodziło chyba w 8 minucie, czy coś w ten styl.
Chainmailowe te spodenki.
No ja mam już <clears throat> wszystko chainmailowe. Klucz klaty. Ej, nie ma już nic do jedzenia. No dobra, to co, trzeba by znaleźć tych ziomków, nie?
Czekaj, czekaj, ja tu mam ten...
Jest, mam Stone Sword.
Tak?
Orkowy Stone Sword nawet.
Jak to orkowy?
No, Orkish Stone Sword. Plus 5 do attack damage.
Czekaj, czekaj, ja sobie muszę zjeść. Tu są wszędzie... Masakra jakaś.
Jezu, zatrułem się w pizdu.
Czym?
Chłopie, już 16 minut.
No, to będzie odcinek naprawdę godny uwagi, trzeba przyznać.
Dokładnie, nie, ja powiem ci, że to chyba wrzucę jako samo jedyne na odcinek. Okej, no teams, okej. <laughs>
Sorry, bro.
No, czyli ten, czyli...
Musimy cię zmartwić.
No.
Spadłem, fuck.
Gdzie jesteś?
Ale dobra. Koło ciebie.
Jezus Maria. Nie, bo zrozumiałem, padłem, a ja taki the fuck.
<laughs> Hell yeah, a gościu się cieszy.
Tak.
O Boże.
Całe życie z debilami. <laughs> Dobra, ej.
Zebrałeś całe Co?
Trzeba ich znaleźć, no.
Ale ja no kurczę, jak mamy ich znaleźć, jak kompas wskazuje na nas?
No.
Czy ja na sekundę tam można spać? Nie, tam.
O, to weź sprawdź, czy mnie się teraz pokazuje nick.
Pokazuje się, ale bardzo ciemny.
Aha, dobra.
Patrz, odejdę na ten, schowam się za murkiem.
Wciąż ciebie, wciąż ciebie.
Widać mnie? Ale nie, widać mnie?
Nie.
No właśnie, a teraz? Nick?
Napisać mu, że na spawnie?
Ta. Chodź. Ej, idziemy na spawn na wysokość.
O, dobre, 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 dobre. I później ich zasasynujemy.
Ja mam łuk.
Masz łuk zajebiście, ty, bo ja swój wyrzuciłem. A nie, mam. Ty, to daj mi połowę strzał.
Ej, gościu, wydawało mi się, że jest gościu pod nami.
No ciekawe jak. Czemu ja nie mogę wejść?
Czekaj.
Dobra, już mogę wejść.
Włożyłem połowę do skrzynki.
Dobra. Ej, ja nie mogę jej otworzyć.
Ja idę tu.
Okej, już mogę. Ja mam tam skoczyć, tak? Ja mam tam skoczyć. <laughs> Skoczyłem.
Nie, nie, nie w to samo miejsce, gdzie ja. W inne.
No dobra.
Gościu jest tam.
Gdzie?
No pod nami.
Co ty gadasz?
No, daję głowę.
Niemożliwe, ja by tam wszedł.
Tam jest jakaś, tam jest kanion przecież. Tam. Widzisz napis? W tamtą stronę?
Nie, nawet patrzę na kontrolę i gówno. A tam!
Tam.
No to come on, come on, come on! Jest, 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 jest!
Czekaj, zjem coś. Zjem coś. Gdzie jest?
Pod nami!
Ale jak pod nami? Gdzie on wlazł?
W wodzie, w wodzie jest, w wodzie jest, płynie! <laughs>
Strzelam! Trafiłem.
Tak? To ja też.
Drugi raz trafiłem. <laughs> Hej, normalnie Sniper Elite.
Heheszki. Ha, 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 zajebiście.
I teraz będzie deathmatch. Teraz będzie deathmatch. Bijemy najpierw tego gościa, tego pierwszego.
Ej, ja nie mam jak stąd wyjść na razie, mówiąc szczerze.
Teleportuję cię na deathmatch.
Ale ja nie mam i tak jak wyjść stąd.
Teleportuję cię na deathmatch.
Aha, no dobra. Can no longer be used.
No błagam cię, to będzie OP. Najpierw zabijamy gościa, a potem się zafapujemy, ok?
Dobra. Ej, ja chcę wygrać. <laughs> Dobra.
To zależy, kto lepiej fapuje.
No. Czyli bijemy siebie z łapki.
Tak, ale dopiero jak ubijemy tego gościa.
Tak, dokładnie. A on nie wie, co się dzieje ogólnie. Deathmatch bije.
A to był ten, który... Gdzie on jest?
Za mną. Ja już mogę go bić?
Nie, dopiero za 15 sekund. Ale to nie jest ten, który mówił team.
No tak, no przecież tego to dopiero zabiliśmy przed chwilą.
No.
Pierdut.
Dobra, teraz tak.
Teraz.
Bierzemy z łapki coś. Pełen HP, czekaj.
Poczekaj, ale coś z łapki w sensie.
Z pustej łapy.
Ta łapka, no to wypieprzymy po prostu.
I bez zbroi.
Czemu bez? Wiem się.
No tak. Żeby było porówno.
Dobra.
Jeszcze mam pół serduszka. Nie, jedno serduszko cały czas.
Ej, bo to znika!
Nie, to wydaje ci się. O, dobra, ja już mogę.
Dobra, 3, 2.
4, 1. A czemu ja dostałem hełm, kurde mol?
Ja też coś dostałem.